Siema, dzisiaj jest taka akcja, że odgrzejemy kotleta. Byłem kiedyś w tym dworku, ale postanowiłem zajrzeć teraz do niego, bo coś mi się tam z tym filmem wydarzyło i ogólnie chyba ścieżka dźwiękowa z połowy albo z większej ilości filmu się usunęła. Tutaj mamy kartki, tylko chcę zobaczyć, jakie datowanie. dziewięćdziesiąty czwarty rok na Wielkanoc. O, tam beczka rozpruta. Tutaj widać, że wędzarnia była. Nie będę przechodził po tych tutaj śmieciach, bo są szkła, a nie chciałbym, żeby mi się coś w buty wbiło, wiadomo, nie? Także idziemy sobie zobaczyć, bo zauważyłem, że, że zmiany są. Ogólnie pod względem, jakby to powiedzieć, porządku. Powywalane są, poprzewracane różne rzeczy. Tutaj czuć wyraźny zapach smaru. A, już wiem dlaczego. O, tutaj jest taki garaż wielki. I tutaj może jakieś maszyny stały, były naprawiane. Więc może dlatego taki zapach jest tutaj. Tu jakieś urządzenko, urządzonko. Nie wiem, do czego to mogło służyć. Tu chyba lejce od konia. Jakieś stare krzesło. Tam to stojak do miski mi się wydaje. Taki, żeby sobie obmyć ręce czy coś może. I tutaj takie bardziej widać do majsterkowania różne rzeczy. Że tutaj jakiś warsztat, podejrzewam, był. Ale sobie pójdziemy teraz dalej zobaczyć, bo ja tutaj kojarzę, że fajne meble były. Tylko takie, które wiadomo się nadają do odrestaurowania, bo to już ząb czasu całkowicie zrobił swoje. Tutaj też jakiś pawlacz na słoiki, garki. Dobra. Tutaj mamy... Tutaj mamy chyba... Aha, to dobra, to przejdę od tamtej strony, bo myślałem, że tu ktoś sobie użytkuje. Tak wygląda, co nie? Jakby ktoś użytkował. Ale jest przejście dookoła. To nie będę tutaj się tam kombinował, pchał. Tutaj jest ten mebelek, o którym wspominałem.
No ale już jest, jest jeszcze bardziej zdewastowany niż jak byłem tutaj za pierwszym razem. Wszystko widać, że leży porozwalane. Zobaczcie, totalny kurde chaos. Tak samo tutaj te mebelki. I tutaj. Zobaczcie, jakie to mogło być piękne, jakby to było odrestaurowane. Szafa. Wielka, piękna szafa. Wszystko już takie... Taki nalot biały jest na tym. Tam chyba biurko. Nie, maszyna tam była. Do szycia. Tutaj stół. Łóżko jakie stare. Piękne, stare, duże łóżko i tutaj blat od stołu. Muszę tylko sobie większą moc latarki włączyć. Tutaj jest zaciemniony ten pokój, tutaj ktoś przebywa, mi się wydaje. Może nie teraz, bo jest zimno, ale tutaj to nie było zaciemnione, z tego co pamiętam. Całkiem prawdopodobne, że ktoś tutaj sobie spędzał wieczory. No tutaj albo się jakieś spotkania, bo jest na kiepy, więc może ktoś sobie tutaj przesiaduje. Może być tak nawet, że nas usłyszał, jest tutaj na obiekcie i się po prostu schował. No ale te meble to naprawdę bardzo fajne, dobra. Tutaj też tak by było odnowione, by było fajne. O, schody takie już. O, mięciutkie te schody, ale wejdziemy sobie delikatnie. O. Dobra, atakujemy pierwsze pomieszczenie. Tak. Piękny balkon. Tutaj już mi się rzucił w oczy kredensik, ale nie taki typowy, jak były te babcine. Takie znane. I szafa przewrócona. Nawet tam podejść nie można. Mnóstwo gazet. Takich innych. Tu, tu nic nie ma. Można obejść dookoła i wtedy pokażę. Dzwonki rowerowe się tu rzuciły w oczy. Skrzypi. Skrzypią drzwi. Ale tutaj fajnie. Na dworze zobaczcie w ogóle jaka wichura.
Dobra, idziemy obok zobaczyć, co się dzieje. Do drugiego pokoju. O, tutaj to też taka graciarnia. Bardzo dużo butelek po alkoholu. Nie wiem, co to mogło być. Jakiś taki mebelek dziwny. Nie mam pojęcia, do czego to mogło służyć. Dobra, tutaj mamy jeszcze jedno pomieszczonko. Aha, to tam byłem. Gdzie ten kredensik? No i tutaj jeszcze, jeszcze więcej śmieci. Można powiedzieć. Dobra, idziemy jeszcze na dół się pokręcić, bo interesują mnie o te zabudowania. Także zejdę na dół i zobaczę na zewnątrz, co tam jest. Ten sznurek jest wszędzie rozwinięty, kurczę. Znaczy taka pajęczyna jakby zrobiona aż ze sznurka. Tutaj mi się to podoba z tym balkonem. Fajnie to wygląda. Dobra, idziemy na dół. To jak dojdę do tych zabudowań na dworzu, to wtedy się włączę. Dobra, mówiłem, że zajrzę do tej stodoły, co z okna pokazywałem. I tam widzę, stoi maszyna jakaś rolnicza. Nie wiem, czy to jakaś snopowiązałka, czy coś takiego. Bo tutaj stoi druga z tej strony. Ja wam pokażę tutaj od zewnątrz. Oj, pole, panie, pole. Wszędzie pole. Pięknie. O, taka. Tam jest jeszcze staw. Będzie wiało, niestety będzie wiało, bo taka pogoda. Tam jest staw. A tutaj od drugiej strony ten, ten, ten dwór będzie od drugiej strony. Nie wiem, zaraz zobaczę, bo wieje jak cholera, pewnie mnie nie będzie słychać, a nie chcę, żeby szumiało. Tutaj mamy ten dwór z tyłu, szybkiego pokażę. Piękny balkon u góry, wieje jak diabeł. Nie chcę, żeby szumiało na nagraniu, już tylko pokażę go z przodu i akcja ewakuacja. Dobra, tak wygląda on z tej strony. Także zapraszam do, do kolegi na kanał Jan Sobieski Urbex. Także mam nadzieję, że się podobało. Do następnego, nara.